W czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku w szpitalu Cedars-Sinai pojawiła się kobieta ubrana tylko w białą, całą pokrytą krwią suknię. Nie powinno być to zaskakujące, bo przecież gdy ludzie ulegają wypadkom drogowym, zazwyczaj szukają pomocy w pobliskim szpitalu. Ale w tym przypadku było zupełnie inaczej. Były dwie rzeczy, które sprawiały, że ludzie patrząc na kobietę wymiotowali bądź uciekali w popłochu. Po pierwsze, kobieta ta niezupełnie przypominała człowieka, bardziej coś w stylu manekina, z tym, że poruszała się zbyt płynnie, by nie można by ją uznać za żyjącą osobę. Jej twarz była bez skazy, pozbawiona brwi oraz jakichkolwiek zmarszczek lub zniekształceń. Przez nienaturalne, mocno zaciśnięte szczęki nie było widać zębów, a dodatkowo uwięziony był w nich mały kot. Gdy krew nadal lała się na podłogę, kobieta chwyciła go, wyciągnęła z ust i odrzuciła go na bok, po czym upadła na podłogę. Od momentu przekroczenia drzwi szpitala, aż po umiejscowienie jej na jednej z sal szpitalnych, była całkowicie uspokojona, bez okazania jakichkolwiek wyrazu czy emocji. Lekarze nie mogli uzyskać od niej żadnej informacji, a większość personelu czuło się niekomfortowo, patrząc na jej twarz dłużej niż kilka sekund. Jednak w momencie, gdy lekarze próbowali ją znieczulić, ta wyjątkowo mocno się broniła i nie dała się do tego zmusić. Gdy dwoje lekarzy przytrzymywało ją, ta wstała z łóżka z tym samym dziwnym brakiem jakiejkolwiek ekspresji na twarzy. Zwróciła wzrok na doktora i zrobiła coś niewiarygodnego. Uśmiechnęła się. Kiedy to zrobiła, jedna z lekarek zaczęła krzyczeć i w panice uciekła z sali. Kobieta nie miała normalnych ludzkich zębów, a nienaturalne, długie i ostre kły. Zbyt długie, by po zamknięciu się szczęk nie mogły zadać obrażeń. Lekarz spojrzał na jej zęby, zanim zapytał: kim ty do cholery jesteś? Ta ugięła kark, przychylając swoją głowę do ramienia, nadal uśmiechając się. Nastąpiła długa pauza. Ochrona została uprzedzona o całej sytuacji. Słychać było nawet, jak idą korytarzem w kierunku sali.
Gdy ich usłyszała, rzuciła się do przodu. Zatopiła swoje zęby w jego szyi, po czym zwolniła je, pozwalając mu upaść na podłogę. Z trudem łapał powietrze i dławił się własną krwią. Kobieta wstała i pochyliła się nad nim, niebezpiecznie zbliżając do niego swoją twarz. Szepnęła mu do ucha słowa: Jestem Bogiem. Oczy lekarza były pełne strachu, gdy obserwował, jak ta udaje się w stronę ochroniarzy. Lekarka, która przeżyła, nazwała ją bezwyrazową. Kobiety nigdy nikt już nie widział.